Hej, w tym filmie nie mam zamiaru się chwalić, ale chcę pokazać moje trzy Pop L P S. Tak, mam tylko trzy, no ale niektóre osoby nie mają ani jednego, więc nie śmiejcie się ze mnie, proszę. Dobra. Pierwszym szefem popem jest to od y, najmniej rzadkiego do najbardziej. Ok, pierwszym jest to taki koli. Ma czerwony i biały magnes. Jest on oryginalny. Dalej mam spanielkę. Tak ona wygląda. I ma ona szary magnes, jest ona oryginalna. Dalej mam jamnika walentynkowego, który ma dziurkę i jest on oryginalny. Jest bardzo fajny. I to tyle. A moj, moim ulubionym L P S-em jest ten jamnik. Mam tutaj takie serduszko. Tutaj ma, on jest taki śliczny. To na tyle. Pa!